Epic. <laughs> Poszło.
Poszło, jest. Jest.
Robert Niemiec, Seat Ibiza. Słuchaj, ja zacznę od tego, że chyba twoja żona, ona jest zawsze, ona ci tak stary kibicuje, że
Ja każdemu życzę takiej żony, jaką ja mam. To jest złoto. To jest złoto.
no to aż się chce, prawda?
I moje córeczki, no jasne, no jasne.
Motywacja.
To jest dziewczyna, która się wychowała w motorsporcie.
A.
E, przy okazji e, teamu e, wyścigowego Ernst Racing. E, no ja mam nieodparte, nie, nie, to jest nieopisane, co, co ja mam w domu.
Duma, po prostu duma.
No wszystkim, wszystkim chłopakom życzę.
Zostawmy, zostawmy, zostawmy prywatę, niech to będzie twoją prywatną sprawą.
<laughs> Tak, tak, tak.
Można pozazdrościć, że jest szczęśliwie, jest dobrze.
Naprawdę, naprawdę jest czego.
A teraz wróćmy do tego, co tu się dzieje, do rajdowania. Jak oceniasz?
No fajnie, no dzisiejsze, dzisiaj, wczorajszy dzień żeśmy skończyli z urwaną półosią.
No właśnie.
Eee, no i jedziemy dzisiaj eee, tak jak jedziemy, no. <laughs> Szybko.
Ale jest
Jest, jest dobrze. Fan jest z jazdy. Eee, no nawet się nie spodziewałem, że te ochaby są aż tak destrukcyjne. No chcemy szanować to auto, bo no naprawdę jest ciężko dojechać do mety. No to muszę przyznać, że e, nie spodziewałem się, że będzie aż tak trudno.
przed wami teraz krótki serwis, coś, jakieś zmiany?
Nie ma serwisu, tylko jest zmiana opon.
No nie, no, no w serwis mam na myśli taki zmiana kół, nie?
Ty, tak, no ale jakby nie, nie będziemy...
Ewentualnie użycie tego, co jest w aucie.
Nie, tak, nie, nie, nie zmieniamy.
Nie.
Zostawiamy, zostawiamy tak jak jest i, i jedziemy, jedziemy oby do mety.
Zapytam, bo na mojej marce jedziesz. Jak się jedzie?
Ja, fajne są, fajne są, no.
A?
Fajne.
Jak ja lubię, jak oni tak po śląsku godoją, ja.
<laughs>
<laughs> Robert, udanej zabawy.
Po Śląsku tak nie, bo ja jestem ze Śląska Cieszyńskiego.
Aha. No, dla mnie Śląsk to Śląsk, wiesz.
No, to, to jest tak trochę inaczej, nie? Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ty tu masz daleko, ale podoba ci się u nas, co?
<laughs> Tak. No nie tak daleko, fajnie, tak.
No to super.
Prywatnie kiedyś pogadamy, to <laughs> fajny Śląsk jest, naprawdę fajny i rajdy mają fajne i ludzie przesympatyczni, także
Śląsk Cieszyński jest też wspaniały.
Cieszyński też, tak jest. <laughs> Dziękuję bardzo.